Czytałeś jako dziecko baśnie Andersena?
Ja nie czytałem w ogóle książek jako dziecko za bardzo, bo mi szkoła obrzydziła książki.
Okej. No ale to jako takie dziecko, czy rodzice ci czytali, może pamiętasz?
A, chyba nie, wydaje mi się, że nie.
Mogę ci opowiedzieć jedną baśń?
Jasne, Bartek.
Słuchaj tego, to jest petarda. Ja przed snem słucham teraz tych baśni. Stary, to jest najdziwniejsza baśń, jaką słyszałem w swoim życiu. Nie wiem, czy chciałbym, żeby moje dziecko takie bajki miało czytane. Mianowicie...
O księżnej P***onie? E, no mów, mów.
Dobra, dobra, nie w to.
Mów jaka baśń, no mów. No czekam.
Nie, no, nie wiem.
No czemu nie? No już powiedziałeś A, to powiedz B.
To nie jest to o księżnej Pizonie. O krawcu i szewcu.
No o czym? No to dawaj.
Nie, ale to długie jest. Chodziło o to, że no, dziwna była ta baśń.
No dawaj, te, dawaj tego. Dawaj yy, streszczenia, nie cały.
No ja i tak bym streścił.
Jaka jest... No co, szewc był gejem, yy, dratewka, czy o co chodzi?
Wtedy nie było gejów.
Byli geje, tylko się ukrywali, bo byli nawet...
Nie, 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 nie było. Nikt tego jeszcze nie wymyślił.
<laughs> Okej.
Tak, o dwóch wędrowcach Hermę, tak, tak, tak. Po przerażająca. Nie powinny być takie baśni dla dzieci czytane. Znaczy ja mówiłem Oli, że no not bad overall, ale mega dziwny k***a, puenta. No dobra, opowiem wam widzowie. Był krawiec i szewc.
Który był gejem?
Nie było jeszcze tych gejów, nie istniało to. Nie pamiętam początku, ale patent był taki, że oni gdzieś tam razem podróżowali i szewc yy, był zły i wyzbył się Boga w sercu, a krawiec był dobry. I wszystkim, co miał, dzielił się z tym yy, szewcem w trakcie drogi. No i w pewnym momencie doszli do wniosku, że będą szli do miasta przez długi, ciemny las i boją się, że stracą drogę, zgubią, zgubią drogę. No i krawiec powiedział, no wezmę chleba na siedem dni, bo możemy zgubić drogę. A że lekko duchem był szef, yy, krawiec był lekko duchem i tak powiedział, bo szewc był tryhardem. Dobra, dawaj go. Nie pamiętam, co mówiłem. Baśń, no i dobra. Yy, krawiec był dobry, szewc był zły, bo wyzbył się Boga w sercu.
To już kurwa wiemy, no.
No i dzielili się, dzielili się, no i szli, mieli iść przez yy, ciemny, długi las.
No to już, to już wiemy, co dalej.
Czy, no nie wiem, czy ciemny, nie? Znaczy, k***a, dobra, to nie ma znaczenia.
Dobra, jakie znaczy ma ciemność lasu?
I słuchaj, dobra, poczekaj, posłuchaj. No i yy, szli lasem. A, nie, poczekaj. Yy, najpierw było o chlebie, poczekaj, o chlebie było, tak?
Liściasty czy iglasty las?
Że mieli...
No tak, ale to był iglasty czy liś- liściasty las?
Zade- poczekaj, poczekaj. Zadecydowali, ile wezmą chleba. No i szewc powiedział, że wezmą, sied- że weźmie siedem kromek chleba. A krawiec lekko powiedział, gdzie będę taszczył tyle chleba, dlaczego mamy nie znaleźć yy, drogi, ja ufam Bogu, Bóg ma na mnie plan, biorę dwa bochenki chleba. No i wziął dwa bochenki, tamten wziął siedem. No i idą pierwszy dzień przez las, jedzą chleb, no już tak skrócę, drugi dzień idą, skończył się chleb yy, krawcowi. Yy, no i skończył się ten chleb krawcowi już w dniu drugim, no ale on mówi, dobra, no ch- no może zaraz znajdziemy tę drogę. No i trzeciego dnia dalej nie znaleźli drogi, no on po prostu był głodny, patrzył jak szewc je. No ale czwartego dnia już naprawdę głód mu doskwierał i bał się, że no bez tej drogi będzie lipa. Za to szewc do niego, a taki byłeś szczęśliwy, taki byłeś, taki miałeś dobry humor. Zobacz, jak to jest mieć zły humor. No i piątego dnia już krawiec zaczął normalnie mdleć z, ze z głodu.
Stał, stał się cały, cały blady, siny. No i powiedział, że no kurczę, czy podzielisz się ze mną chlebem, bo już nie mam siły iść. No i sprytny szewc, który nie miał Boga w sercu, powtórzę to kilka razy, powiedział tak, no oddam, oddam, idę, idę, oddam ci trochę chleba pod warunkiem, że dasz mi za nie swoje lewe oko, wydubię je nożem.
Pójdę wołać, ty, szef, co na topa, biegiem od razu po, po grąpie.
<laughs> Naprawdę tak powiedział. No i ten szewc taki nieszczęśliwy, ale mówi, dobra, ufam, ufam Bogu, że ma plan, poza tym mogę jednym okiem jeszcze widzieć.
Okej, poszedł do bazy.
Mówi, dobra, i tak zaraz znajdziemy tę drogę. No i zgodził się. I ten mu wydubał nogiem, ten mu wydubał nosem, yy, nożem.
Ginę.
Dobra, idę. Dobra, yy, no i wziął nóż i wydubał mu lewe oko. No to ten troszeczkę dostał chleba, zabił pierwszy głód. Ale mija kolejny dzień, oni dalej nie znaleźli drogi. Idę zaraz na topa. No i nadchodzi nieszczęsny dzień siódmy.
Lagi mam.
Nadchodzi nieszczęsny dzień siódmy.
La... No, no, mów, mów.
Nadchodzi ten dzień siódmy. No i szewc mówi do krawca, bo widzi, że znowu ten słabieje. Mówi, no, krawcu, dam ci, dam ci.
Czekaj, laga.
Dobra, to jest długie. Dobra, w skrócie wydubał mu obie oczy a, i dobro wraca, karma wraca, pomogłem mu zwierzęta. No z dwadzieścia minut bym to opowiadał. Nie chcę, żeby widzowie myśleli, że to...
No dobra, no ale... No i ale był bez oczu dalej, no to to chuj w dupę, tak nie ma oczu.
A chcesz tego wysłuchać?
No nie, chcę, chcę, chcę puentę, chcę puentę.
Chcesz tego wysłuchać czy nie? Nie, ale odzyskał oczy, o, odzyskał oczy. No właśnie, powiem to...
Jak odzyskał oczy, to to skam jak chuj.
Ale to nie jest dowcip, debil na czacie. No, chcesz...
No to tak, a to też nie... Jest Rajda Babies.
Nie, bo to bardzo długie. Zamęczę twoich widzów, bo o ile moi by chcieli wysłuchać, to twoich zamęczę. Kojarzę.
Nie, bo już już pytają, coś co dalej, co dalej.
Ta, na pewno piszą, niech ten zamknie mordę. No ja nie widzę czatu, ale domyślam się, nie będę męczył.
Daj bajkę do końca, właśnie.
No nie, s***aj tą Maokajem, k***wa, no zabił mnie. Ale też powinienem cofnąć. To nie jest bajka, to jest baśń. Mogę opowiedzieć, jeżeli cię to interesuje.
Ale <laughs> no to opowiadaj, k***a.
Dobra, yy, no dobra, no to opowiem całość, ale to będzie długie, Kuba, ostrzegam. Jak coś to powiedzieć, żebym się zamknął.
Dobra, nie, no tak.
Dobra, no to jest... <laughs> Nie chcą, no śmiejesz się.
No, o, no ja śmieję się, bo jesteś zjebany, tylko dlatego się śmieję.
Dobra, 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 no to słuchaj, dnia siódmego, dnia siódmego, dobra, skipnie ktoś to gówno, kurwa, no.
To się stało już trzeci raz dnia siódmego coś odpierdolę. Dziękuję za za suba.
Dnia, dnia siódmego,
Głosiciele i w
<laughs> ja pier...
Powiedz jeszcze raz dnia siódmego ci wydubię k***a, oczy i karma nie
historiach mnie czy prywatnym,
Dnia
wróci, bo kocham.
rodziny, moich znajomych.
siódmego, dnia siódmego szewc mówi do krawca, no widzę, że jesteś wymęczony, słuchaj, dam ci trochę chleba, ale nie ma nic w życiu za darmo, muszę wydubać ci drugie oko nożem.
Ja, ja sobie nie żartuję. Te maile do współpracy wszędzie, wszędzie.
No i wtedy szewc, krawiec mówi do szewca, słuchaj, ja jestem głodny i nie mam siły, wydub mi proszę oko, daj mi tego chleba, ale wiedz, że Bóg widzi, co, co robisz.
Prawdopodobnie jakbym teraz powiedział, że biorę ślub gdzieś tam w jakimś kościele, to pewnie do ksiądza też by napisali księdza maile.
Ja już nie mogę być dłużej yy, krawcem, nie bez oczu, więc przez ciebie będę całe życie kaleką i będę musiał żebrać.
Chciałem, żeby do wszystkich ludzi w tak karma dopadła.
Natomiast życie jest cenniejsze od...
Szczerze.
Nie, jak Olek gra z kartą
Od...
Gdybym słyszał, nie chcę mówić na streamie, bo nie
ofiary i pan.
Ja?
chcę ten, ten chujowy znajomych.
Nie, yy, ten krawiec tam szef, ten k***a, to chleba. <laughs> Chleb nie ma.
No, pętę.
No No gra kartę ofiary, tak jest.
Siema.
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 Co tam?
O, opowiadam baśń, nie wiem, czy chcesz tego słuchać.
A, bo... Bartek Baś opowiada.
Baśń?
Tak, Andersena o dwóch wędrowcach.
Baś, no.
E, Boże, baśni Grimm, braci Grimm. Dobra, bo nie dokończę.
No dawaj.
No to słuchaj, idę na mida. No i wtedy powiedział, powiedział właśnie te słowa.
Dobrego dnia.
Ktoś się tu bije z nami?
Ja podchodzę powoli, Kajsa też bardzo powoli. Kajsa będzie za trzy sekundy zerką.
Mam mercę.
Ale konty- kontynuuj baśnie.
No i co powiedział?
Dawaj ją.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Nie wierzę, żebyś.
Nie pracować, a zarabiać.
Już olinowałem.
Dnia siódmego, dnia siódmego, dnia siódmego, dnia siódmego, dnia siódmego, szewc mówi do krawca Amonra Zbyszek, Andrzej Czesiek, Jędrzej Krawiec.
No i co? Yy, I krawiec yy, wydubał mu, yy, sorry, szewc wydubał, szewc wydubał krawcowi oko.
Miłego dnia.
No i, po, i ten powiedział, że będę kaleką przez całe życie, ale wolę być ubogim żebrakiem i mieć dalej życie.
Dojebany kawał.
Już nie był taki szczęśliwy, już nie śpiewał. I poprosił tylko o jedną rzecz. Powiedział: szewcu, ale proszę, wyprowadź mnie z lasu, nie zostaw mnie na pastwę losu, bo zginę i tak z głodu, bo nie mam oczu. No i ten wziął, wydubał mu to oko, dał mu kija yy, i wyprowadził go z lasu, bo akurat znaleźli drogę, ale sprytny, yy, zawistny szewc pomyślał, że będzie bardzo zabawnie, jak go weźmie, zaprowadzi na szubienicę. I zaprowadził go na szubienicę i tam zostawił. Samego bez oczu. No i już zmarnowany krawiec mówi, że to chyba koniec życia. I nagle...
Kto wiedział, że to szubienicy, skoro był ślepy?
No właśnie. No nie, to wiemy, to wiemy z perspektywy narratora.
A, okej.
No i wtedy, yy, bo, yy, bo krawiec, yy, szewc powie... <laughs> Smok zaraz.
Okay. No wiesz, też...
Smok yy, poszedł do... Szewc poszedł do zamku i bo taka był cel podróży. Natomiast krawiec...
Mega mi Sivir jak w teamfightie, jest bardzo silna.
Kra... Dobra. Krawiec natomiast został yy, na tej szubienicy i nagle z jeden wisielców przemówił do niego. Yy, młodzieńce, widzę, że nie masz oczu. Yy, wetrzyj proszę tę rosę z tego trawnika. Leona na plecach.
Beka, kurwa, zajebisty kawał, aż się spuściłem ze śmiechu. Chłop bez oczu, chłop bez nóg, chłop w świni, chłop bez świni, smok poszedł do zamku i o...
O ja pierdolę, tak napierdalają nas, tak... A, okej, tutaj wygrałeś.
Dobra, i co tam było? Co, na czym sko- A, no i wyszedł na tą szubienicę i no i chłop do niego powiedział, wisielec, yy, młodzieńcze, młodzieńcze, przemyj, yy, <laughs> młodzieńcze, przemyj oczy rosą z tej trawy.
Pojebana moją matkę.
Ta trawa jest magiczna, ma magiczne właściwości, odzyskasz oczy. No i wsadził tę ropę, tę rosę w oczodoły i odzyskał oczy. No i znowu był szczęśliwy, wrócił mu humor, mówi, że Bóg ma mnie w swojej opiece. Poszedł do zamku, bo droga już była prosta. A tam, no, mówi, o zajebiście, jestem w zamku. Nie pamiętam, po chuj tam szedł, ale już jak był... <laughs>
<laughs> Nasz narrator.
No, to nie ma w ogóle znaczenia z perspektywy historii, po co tam szedł. Yy, no ale jak już tam poszedł, to zawistny...
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Młodzieńcze, przemyj oczy rosołem.
Szewc. Krawiec w sumie.
<laughs> Młodzieńcze, przemyj oczy rosołem.
Chuj nie, jaki on był.
<laughs> Nie, dobra. Jak już był na, na tym zamku, to zawistny... A, kurwa, ja zapomniałem. Dobra, nie doszedł od razu do zamku. Pojebało mi się. To ważne, co teraz powiem. Zanim poszedł do zamku, no to był dalej głodny, nie? Odzyskał oczy, ale był dalej głodny. Był dalej głodny.
Proszę.
Yy... <laughs> I z racji tego, że był głodny, znalazł po, na polanie konia po drodze. Sivir? Dobra, first target, ale nie wiem, kur... cokolwiek.
Idzie, idzie bazar powoli, ale to...
Dobra, yy... zanim doszedł do zamku, no to szedł i po drodze znalazł konia. Był bardzo głodny i mówię, zjem to źrebie, zrobię na, na ognisku, zjemy koninę. Ale, ale yy, koń do niego przemówił. Powiedział tak: proszę, nie zabijaj mnie, a kiedyś dobro do ciebie wróci, odwdzięczę się. No to dobroduszny krawiec powiedział, dobrze, koniu, płyń, jedź na łąkę. Yy, no dobrze, no i on odleciał.
To był morski, dlatego płynął.
<laughs> Nie no, po prostu odjechał, tak? No uciekł. No i potem Atakan. No i potem idzie dalej.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Ów młodzieniec wnet przemył oczy swe rosołem i zwalił konia na polanie.
Mamy yy, Friza. Friza.
Dawaj baś, dawaj baś do końca, bo już chuj mam tą drużynę.
E, dobra, no to słuchaj, idzie dalej i spotkał na kolejnej polanie yy, tego, bociana. No mówi, dobra, no pierdolę tego bociana, rozpalę ognisko, ognisko, <laughs> rozpalę ognisko, będzie mięso, tak? No ale bocian mówi do niego, proszę, nie zabijaj mnie, krawcze, yy, dobro do ciebie kiedyś wróci. No to krawiec powiedział, dobrze, bocianie, ale co ja mam jeść? On mówi, idź dalej, dalej znajdziesz yy, kaczki. A no ile ta tarcza działa? Ja jej nie trafiłem?
Dobra, bo to siedzę, co z tymi kaczkami?
No dobra, no i wziął, yy, wziął te kaczki, poszedł do tych kaczek opierdolić kaczkę. No i mówi tak samo, że no dobra, zjem kaczuchę. A kaczka mówi do niego, proszę, nie jedz moich dzieci, pomyśl sobie, jak twoja mama by się czuła, gdyby ktoś cię chciał zjeść, oszczędź nam życia. No on mówi, no dobrze, no ale co mam zjeść?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
A kaczka mówi...
To chyba najzabawniejszy dowcip, jaki ostatnio słyszałem, a nawet jeszcze się nie skończył, pojebane. Brzuch boli od rosołu.
Kaczka... Kaczka mówi, idź proszę obok jeziora, pszczoły są, pszczoły mają ul, znaczy no ul. I w tym ulu będzie yy, miód. No i wyszedł z tego yy, od jeziora, odszedł, jesteś silny, będę ci pilował, będę ci pilował w tej grze i polował na Sivir.
Ja jestem, ja będę bardzo silny.
No i wyszedł z tego jeziora, znaczy no, odszedł od kaczki, odszedł od kaczki i podszedł do ulu. No ale nagle wyleciała królowa pszczół i powiedziała, jak weźmiesz, zniszczysz nasze pszczelie ul, to tysiąc brzytw ostrzy naszych igieł wbije się w ciebie. Jeżeli natomiast oszczędzisz nas, to kiedyś ci się odwdzięczymy. I on powiedział i kurczę, no, no dobrze pszczółki. Dobrze pszczółki. Dobrze pszczółki, oszczędzę was. No i chuj, i nic nie zjadł. Ale pszczoły pokazały mu drogę do zamku. No i trafił do zamku uśmiechnięty i mówi, szczęście do mnie wróciło. Respię się za piętnaście mamerkę, bo zdechłem ze wszystkim.
Ja skończę raczej.
No i poszedł na ten zamek i wtedy spotkał się znowu z szewcem zawistnym. A ten zawistny szewc, widząc szczęśliwego krawca z oczami, mówi, to jest nieprawdopodobne, jak ten głupiec odzyskał wzrok.
I słyszę donate'a.
Co?
Wie pan, co to znaczy trapen?
No nic, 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 kontynuuj, kontynuuj, dostałem dwa złote donate'a, dziękuję bardzo.
Nie pracować, a zarabiać.
Czemu królowa pszczół powiedziała pszczelie ul, a nie pszczeli ul?
Kontynuuj, kontynuuj. Bo widzowie już nie mogą wytrzymać, co będzie dalej, ja też nie mogę, dawaj, dawaj.
Czy królowa pszczół była z Ukrainy?
No <laughs> mów kurwa, co będzie dalej.
Nie, śmieję się, bo donate dostałem, czy królowa pszczół była z Ukrainy, bo sepleniłem podobno. Nie. Tak, no i dobra, posłuchaj.
Nie, to mamy z Estonii, ona była z Polski.
Yy, I szewc, znaczy krawiec? Nie, dobrze, szewc obraził się, yy, yy, znaczy obraził się, on był po prostu zawistny, bo nie miał Boga w sercu. <laughs> To trzeba powtarzać.
No mów kurwa, na szara zrobią, debilu jebany. Gram Blue Trinket.
Nie mam fokusu, jak opowiadam, ja nie umiem autoplayu.
A nie masz Boga w sercu, kurwa, debilu.
No i dobra, i posłuchaj. No i ten krawiec, źle, ten szewc powiedział do krawca, znaczy nie do krawca, do króla, że coś takiego powiedział. Drogi królu, wstąpił do naszego zamku.
Shut the fuck up, I'm rich and famous.
Co?
Shut the fuck up, I'm rich and famous.
I...
Od piętnastu minut.
No mówiłem, że to będzie długie i ostrzegałem, że w każdej chwili mogę po prostu dać... Oj, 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 ale tepek. No i yy, szewc powiedział królowi, że wstąpił krawiec, który jest oszustem. Ja pierdolę, jebać mnie, tak powiedział.
Toksyczny ten krawiec.
Nie, dobra, i powiedział...
Wie pan, co to znaczy trapen?
Yy...
Nie pracować, a zarabiać.
No i ten krawiec uszył dla króla koszulkę z Everlasta.
<laughs> powiedział, że właśnie wstąpił do zamku oszust, który powiedział, że... Yy... Co było pierwsze?
Jajko czy kura?
Po, a, powiedział, że ukradł koronę królowi i że on wie, gdzie jest korona, bo król zgubił koronę, jakoś zapomniałem o tym powiedzieć.
A czy za, za, te, <laughs> ci ten tą koronę.
Nie no, kurwa, no nie wytrzymam. No jasna dupa, jak się nazywa ta baśń?
Yy, o dwóch wędrowcach, dwadzieścia pięć minut trwa na YouTubie.
A tak kontynuuj, kurwa, nie słuchaj hejtera.
Stary, i tak będzie szybciej.
Nie, już koniec, to już jest koniec, autentycznie, dobra.
Kontynuuj.
Co?
Już, już się skupię i to jest koniec, dobra.
Aha, okej. To, no tak gdzie ma, gdzie ma te kurwa oczy?
No i posłuchaj, ma oczy, no i powiedział...
No nie ma oczu, bo wydubał.
Ale nie, no przecież mu wróciły.
Ale no, no przecież...
A, bo przebył rosą z kurwa, dobra, okej.
Tak, tak, no ty sam nie słuchasz, a...
Kubon, no skup się.
I posłuchaj, i... Yy... Są tu. Co ja tu robię w ogóle? No i Yy, krawiec doniósł na szewca, szewc doniósł na krawca, że kurwa, rzekomo ten ukradł koronę. Yy, no i król podszedł do tego szewca, do krawca. <laughs> Pierdolą mi się ciągle. Szewc jest zły, pamiętajcie. Krawiec dobry.
A okej.
No i powiedział do krawca, że krawcie, yy, no niestety, jeżeli w, w ciągu dwudziestu
Okay.
Ty też z Ukrainy.
czterech, dwudziestu godzin to yy, nie, nie odzyskam korony, to zostajesz wydalony z królestwa. No to krawiec smutny, że znowu się szczęście od niego odwróciło, powiedział, dobra, i tak mnie wywalą, bo nie mam bladego pojęcia, gdzie ta korona, nic nie ukradłem, to ja wezmę i yy, sam z tego miasta się wypiszę i wyjdę i pójdę na wygnanie. No i tak zrobił. Yy, poszedł i zaczął płakać nad stawem. Nagle ze stawu wypłynęła kaczka i <laughs> powiedziała, co się stało, yy, szewczu? Kurwa, krawcze.
Chyba i tak powiedziała?
Co się stało, krawcze?
Kaczka miała wadę wymowy, mówiłem szewcu.
Jest sol, odpuszczamy, no dobra, to jest gon w ogóle.
Mi się wydaje, że kaczka powiedziała co innego.
No.
Uwaga, uwaga tutaj. Dobra, no i mogę przynajmniej ukończyć. Dobra, i kaczka powiedziała, co się stało, krawcze?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Krawcu.
Krawcie spasiba bratan, ty mi pęcherz wyliżu i oczy przemyju rosołem, zdrowszy Ukrainiec szto?
A ja, a ja mam pytanie, a wie, wiesz co kaczka Demons powiedziała, czy nie?
<laughs> Co? Poczekaj, powtórzysz, przepraszam, bo donata dostałem po ukraińsku.
Czy, wie, czy wiesz, co kaczka powiedziała do Demonza?
<laughs> Nie. Nie wiem. A co powiedziała?
To ci wy, wysyłam ci na...
Ma ktoś ten randombruce Rich and Famous? Szota, to kaczka powiedziała.
No i Kaczka powiedziała, krawcze, krawcu, co się stało? No i on powiedział właśnie, że król zgubił koronę, obwinia mnie o to i mówi, że ją ukradłem, to nie miało miejsca. Yy, no i ten. I kaczka powiedziała, dobra, to ja cię uratuję, my cię. Pomogłeś nas, nie zjadłeś nas, my wiemy, gdzie jest korona, ona jest na dnie oceanu, na dnie <laughs> jeziora. I popł...
Było jezioro czy staw?
Je... Nie wiem, chyba. Jezioro, jeden chuj w sumie.
Miało dopływ, miało dopływ rzek, czy nie miało?
Nie ma znaczenia.
Żeby...
No i popłynęły, posłuchaj, wróciły za pięć minut i kaczka wróciła z koroną na skrzydełkach, a jej dzieci pomagały na garbie, yy, znaczy w dziobie, yy, trzymać tą koronę.
Okej, dobra. Startuj, startuj.
No i...
Czekaj, czekaj, muszę zmienić rolę jednak.
No i yy, dostał tę koronę i mówi, wow! No i wziął tą koronę i poszedł do króla, oddał, no i król go wynagrodził, dał mu w zamian złoty łańcuch. Cały wysrebrzany, wysło, wyzłocany, drogi łańcuch. No to wkurwiony szewc, jak to zobaczył, poszedł do króla znowu i doniósł, że domniemany, domniemany krawiec, oszust, yy, zadeklarował, że ma nadprzyrodzone umiejętności i potrafi sprawiać, że woda tryska na wysokość konia do góry <laughs> z, z ziemi. Nie wiem, to jest bez sensu trochę, no ale tak było w baśni. No i król powiedział, że albo sprawisz, że ta woda tryśnie na moim dziedzińcu, a, albo wygnamy cię z zamku. No to kurwa, krawiec przerażony, no i mówi, dobra, i tak mnie wygna, bo nie potrafię robić takich rzeczy, wyjdę, tak? No i nagle wtedy idzie polaną, a tam spotyka go jego stary przyjaciel koń.
No.
Ze źrebia stał się już koniem, mówi, krawczu, krawcze, co się dzieje?
To wszystkie zwierzęta mają wadę wymowy, o co chodzi?
<laughs>
Nie wiem, kurwa.
Harry, to X N był kaczką.
Krawcze!
Ukrainy.
Powiedział tak, krawcze, <laughs> co się dzieje? Czemu masz taką smutną minę? A do niego krawiec powiedział, bo król kazał mi na dziedzińcu, żeby woda trysnęła do góry. Ja nie potrafię robić takich rzeczy. No on powiedział, pomogłeś mi <laughs> kiedyś, koniu, to teraz ja pomogę tobie. I koń popłynął, pojechał.
Czekaj, czekaj, czy, czy on powiedział, pomogłeś mi kiedyś koniu, to teraz ja pomogę tobie.
Po, pomogłeś mi kiedyś, krawcze? To ja teraz tobie pomogę.
No okej.
No i koń pobiegł na dziedziniec i mocno drążył dziurę, bo wiedział, gdzie są jakieś źródła i z tych źródeł trysnęła woda na wysokość właśnie konia z jeźdźcem.
Nie był źrebak, a źródłak, że wiedzieć o źródła.
<laughs> No i król, jak to zobaczył, oddał mu w podzięce jakąś tam biżuterię, no nie? No i dostał tę biżuterię, no i jakby miał wyjebane...
No.
Nie, sorry, dom dostał, tą, z kamienia dom dostał za, za to. No to już cały wkurwiony szewc powiedział tak. Yy, posłuchaj, ma nadprzyrodzone moce, ale zadeklarował, bo, bo w ogóle w tym królestwie były tylko trzy królewny. Żadnego syna nie miał książę, który by dziedziczył tron. I bardzo chciał mieć syna. No i ten yy, krawiec powiedział do... Szewc powiedział do króla. <laughs> Pierdolą mi się. Szewc powiedział do króla. Królu, yy, krawiec, królu, krawiec powiedział, że potrafi dać ci potomka. No i król po, poszedł do, do krawca i powiedział, jeżeli w ciągu dziewięciu dni nie sprawisz, że będę miał syna, to zostaniesz, twoja głowa zostanie ścięta na gilotynie.
Gejem.
<laughs> No to przerażony krawiec powiedział, dobra, uciekam z tego zamku, bo mnie zabiją.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
No i wyszedł.
I krawiec powiedział jebać Bruce'a Strusa i król zamiast bana dał mu vipa na czacie.
I krawiec uciekł z zamku, a wtedy spotkał na polanie bociana latającego. I locian, bocian, <laughs> bocian powiedział do krawca: krawcze, czemu płaczesz?
Ten z Afryki przyniósł.
Czemu? Co się stało?
Bo, był, Bocian był Polakiem, nie Ukraińcem, bo <laughs> normalnie.
On mówi...
To zwierzę, które mówi normalnie.
A... I powiedział do niego, czemu płacz? Nie, nie, cze, co się stało? A on powiedział, krawiec, <laughs> tak do tego bociana. Miałem dom z kamienia, dostałem łańcuch i biżuterię, a nie, biżuterię nie, dostałem kra- yy, dom z kamienia, a król mnie wygnał, bo kazał mi dać mu potomka, a ja nie mam takich mocy.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
I wtedy król powiedział, protože čeká na, jak se mu daří. So, Amonra takový chlap, poslouchej, Amonra, sedíš s dívkou Amonra, sedíš s holkou v hospodě Amonra.
No i bocian powiedział, pomogłeś mi kiedyś, a tak się składa, że ja właśnie y, latam z dziećmi do wioski okolicznej, więc tobie też przy, przywlokę, przylotę, no przylecę z...
Czyli Bocian, Bocian za komuś z... Okej, no to w chuj ma Boga w serce, kradzione dziecko daje, no.
To jest baśń, tam się wiesz, wiesz, czytasz dzieciom.
No dobra, baś, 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 no tam się dzieci nie kradnie, nie ma handlu, no, dawaj dalej.
No i powiedział, że przyniosę ci dziecko za dziewięć dni.
dziewięć złotych, dziewięć złotych.
No i <laughs> krawiec wrócił za dziewięć dni, tam się spotkali, no i dał mu dziecko. Król był przeszczęśliwy, powiedział, że w nagrodę dostaniesz moją najstarszą córkę za żonę. I on kurwa w szoku, Boże, mam dom z kamienia, mam y, łańcuch i biżuterię, nie, biżuterii nie, mam łańcuch y, i mam y, żonę taką piękną, najstarszą córkę króla, wspaniałe. No to już wtedy wkurwiony na maksa szewc powiedział królu, bo znowu pyszny, y, bezpokorny, niepokorny, właśnie, no to jest baśń, niepokorny krawiec powiedział, że yy, potrafi z wosku ulepić całą makietę zamku.
No tak ufał temu szewcowi. No dobra, no to...
No i król powiedział, dobrze, masz do zrobienia makietę zamku z wosku w dwadzieścia cztery godziny, w przeciwnym wypadku zabieram ci wszystko i twoja głowa zostanie ścięta, <laughs> zacięta, ścięta na gilotynie.
Ale kurwa, Freeze był królem.
No i ten już mówi do żony, dobrze żono, ja już uchodzę, bo mnie zabije twój ojciec. No ale nagle, kiedy mówił, to przyleciała pszczółka i powiedziała, ja cię kojarzę, uratowałeś mi życie. <clears throat> Powiedz proszę, y, jak ci mogę pomóc? A, a wtedy y, pszczelarz po, <laughs> krawc, krawc powiedział, że jest właśnie problem, że musi całą makietę z wosku zrobić.
Czekaj się trzeba.
No i pszczółka powiedziała, zaraz powiem wszystkim pszczółkom, przelecimy cały y, zamek i zrobimy makietę z wosku za to, że nam kiedyś <laughs> pomogłeś. No i poleciała. No i wróciła, zrobili plan
I nie wróciłeś strzelisz, kurwa synu.
i zrobili <laughs> całą makietę z wosku. No i on dał królowi i król powiedział, za to jaki jesteś fenomenalny i super, mam pomysł na karę. Kara dla szewca za to, że wprowadza niepokój w naszym królestwie. Za karę będzie musiał uszyć ci buty i wygonimy go z zamku. I tak też też się stało. Szewc ugotował buty dla krawca na wesele specjalnie.
Czemu szewc gotował buty, a nie uszył?
Uszył, uszył, uszył buty dla krawca na wesele,
Czyli narrator też był Ukraińcem, tak?
a następnie został wygnany z domu rodzinnego, czyli z tego zamku. No i tak się złożyło, że błąkał się długo, a że był bardzo głodny, to pomyślał, że wróci tą samą drogą, bo już ją zna. Ale wtedy nagle natrafił na szubienicy. A tam na szubienicy były dwa kruki na głowach tych skazańców i nagle te dwa kruki podleciały i wydłubały mu oba ocza. I yy, zły szewc został bez oczu i bez jedzenia i zginął w samotności i z głodu w lesie. I koniec. <laughs> Serio, to jest koniec.
A
Przynajmniej dostałem donate, bo widzę, nie widzieli, co się dzieje, musiałem tłumaczyć.
żałuję, że wszedłem.
Dobra, no ale to chcesz drugą usłyszeć?
Masz, masz jeszcze jakąś baśń, stary? Masz jeszcze jakąś baśń, czy nie?
Mam. Ale też długa.
Dawaj.
Wie pan, co to znaczy trapen?
O trzech córkach.
Nie pracować, a zarabiać.
<laughs>
Krzysztof Krawcze, ukraiński piosenkarz.
No ale tu chodzi o to, że... Yy, jaki jest morał? Dobra, to ja wam powiem. Po pierwsze, że warto wierzyć w Boga i być dobrym człowiekiem, bo karma wraca.
Musimy mieć dziewięćdziesiąty level, musimy mieć dziewięćdziesiąty level, dziewięćdziesiąty level i tak bijemy, kurwa.
Po drugie, że złym człowiekiem był yy, szewc. I że zło
No też.
Dobra, kurwa, za długie, mam lepszy żart.
zawsze...
Przychodzi kardaś do lekarza, a lekarz też debil.
Też był złym człowiekiem, bo ufał osobie, której nie zna.
Za to druga baśń jest jeszcze bardziej bez sensu.
No dawaj, bo nie wiem, czy można to przebić.
Dobra, no to był... Ej, dobra.
Dobra, ba- bawcie się dobrze.
Dobra, trzymaj się, Remek. To opowiem najpierw tą krótką, pięciominutową, dobra?
O!
Ona jest zabawna.
Dobra, jasne.
Słuchaj, był mąż i żona, stary wieśniak rolnik i jego żona wieśniara.
O, no wysoko, co?
Wieśniarka. Wieśniarka? Nie, no, no dziewczyna ze wsi, nie pamiętam, Matylda miała na imię. No i ten stary wieśniak pewnego razu powiedział: żono, sprzedaj nasze trzy kro...
Wieśniaczka, Bartek, wieśniaczka.
A, dobra, wieśniaczka, przepraszam. Ja jestem wieśniak.
Wieśniara. Bartek z Warszawy, tak wyzywają, kurwa, przyjezdnych, co nie?
Powiedział do żony: żono, jadę do miasta, bo bieda, bieda, u nas plony słabe, sprzedaj nasze trzy krówki, weź za nią jedną sakiewkę złota. No i yy, tak powiedział, pojechał do miasta. Kiedy wrócił do miasta, patrzy, a żona zadowolona powiedziała do niego: mężu, sprzedałam krowy i udało mi się wynegocjować dwie sakiewki złota. No mówi, wspaniała wiadomość, ale yy, pokaż mi te pieniądze. Matylda odpowiedziała: mężu, nie wzięłam od niego pieniędzy, bo nie miał przy sobie, ale powiedział, że zapłaci, ale nie jestem taka głupia, zabezpieczyłam się i nie sprzedałam mu trzech krów, tylko dałam mu dwie, a jedną została na potem.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Szewc przed śmiercią zdążył jeszcze kupić koszulkę
Przyje, przyjdzie po nią i zapłaci.
Kobieta.
No i wtedy wieśniak powiedział: Matyldo, żeś głupia, za karę muszę cię pobić.
Everlasta.
No i wziął pałę i powiedział, że będzie ją bił. Ale nagle oprzytomniał, bo doszedł do wniosku, że skoro ona jest taka głupia, to na wsi muszą też być głupie kobiety i głupi ludzie. I powiedział: Matyldo, jeżeli znajdę głupsze osoby od ciebie, to nie dostaniesz za karę kijem.
Wie pan, co to znaczy trapen?
<laughs> Serio, to jest baśń.
Nie pracować, a zarabiać.
No spoko, no kontynuuj.
Chunfeng Fu Mian Liu Hanyan, Hua Luo Liu Shui Si Mian Mian, Shangao Yue Xiao Ren Bu Jian Xikozan Sui Meng, Yuan Dao Tian Bian, ha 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 ha.
No i tak zrobił. Wyszedł na miasto i położył się na drodze. I kiedy położył się na drodze, to nagle nadeszła jakaś wieśniaczka i spotkała go i spytała: a o człowieku, czemu leżysz na ziemi? A on powiedział: y, spadłem z nieba, jestem wysłannikiem Boga. I ona powiedziała: oj, biada mi biada, mój mąż nie żyje. No i tam zaczęła gadać z nim o tym niebie, zapytała, jak się tam w niebie żyje, czy zna jej męża.
Jak się nazywa?
No i powiedział, że zna jej męża, ale ten mąż jest strasznie biedny w tym niebie, chodzi w podartych ubraniach. To ona powiedziała: dobrze, dobrze, wieśniaku, to zaraz pójdę do domu i przyniosę mu jakieś szaty. A ten powiedział: nie, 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 nie wpuszcza święty Piotr przez bramę z ubraniami, tam ludzie nie mają ubrań na bramie, jedynie pieniądze się liczą. Więc ona szybko poszła po pieniądze i dała mu jedną sakiewkę złota, szczęśliwa, że pomoże w ten sposób zmarłemu już mężowi.
<laughs> Misa czas Ten chłopak, co gada, jest upośledzony.
<laughs> Następnie, następnie wracając zadowolony wieśniak do domu, że nabrał y, jakąś kobietę, <clears throat> spotkał młodzieńca na koniu i młodzieniec powiedział: starcze, starcze, moja mama cię wzywa, podobno idziesz do nieba, zanieś konia dla mojego ojca. Y, A nie, nie, inaczej było, kurwa. Weź na koniu szybciej dojedź do mojego ojca, bo chcemy wiedzieć, jakie są wieści. No i y, wziął, wsiadł na tego konia, pojechał do chaty, powiedział, co za głupcy. A młodzieniec czekał cały czas na rozstaju dróg, ale starzec nie wracał. No to, że nie wracał tak bardzo długo, pomyślał, dobra, że starzec nie wraca, to ja wrócę do domu, pewnie dał tego konia mojemu ojcu do niebu, żeby tamten szybciej w niebie się poruszał. No i wrócił wieśniak do domu z sakiewką złota, z koniem, zaparkował konia w stodole.
Zaparkował normalnie, kurwa.
<laughs> Zaparkował konia w, stodo- w stodole i powiedział tak: yy, Matyldo, na szczęście spotkałem głupszych ludzi od ciebie, więc za karę cię nie pobiję.
Na wstecznym, tu jest Hecarim.
I baś się kończy.
Jest morał.
Nie wiem, kurwa. Tutaj nie wiedziałem jaki... Sam byłem w szoku, że to się skończyło. Po prostu nie wiem, no nie bij kobiety za to, że jest głupia. No nie wiem, widzowie, jaki jest morał.
Patrzy, strasznie.
O ile w poprzedniej był jakiś morał, to tu nie było. <clears throat> Ale w ostatniej baśni to już w ogóle nie ma morału, ale zostawię to na potem.
Wie pan, co to znaczy
Dobra.
Bo się skupię w tej grze.
trapen? Nie pracować, a zarabiać.
A opowiesz dowcip o krowie i syrence?
Nie, nie opowiem dowcipu o krowie i syrence. Dobra, koniec z baśniami, bo się intuję. To, że czegoś się nie rozumie, to nie znaczy, że trzeba mu wyrządzać krzywdę. Ej, bez kitu, taki jest morał, masz rację, Carlon Leach. No, ej, masz rację. To, że... Tak, tak, to jest morał. O kurwa. Dokładnie, to, że czegoś się nie rozumie, to nie znaczy, że trzeba robić komuś krzywdę, tak.